O, widzowie, wy tu jesteście. Siemano, widzowie. W tym odcinku podliczymy sobie moje oszczędności na YouTube'a. Ogólne takie oszczędności, które wydaję zazwyczaj na YouTube'a. To jeszcze wrzucimy sobie złotóweczkę. I podliczymy sobie co i jak, ile tego mam. I to będzie taki odcinek bardziej for fun. Bo dopiero za dwa miesiące rozbijamy tą skarbonkę, bo da się z niej wyjąć kasę bez rozwalania. Pierwsze mi się wszystko nie wypadło. Dobra. I maszyna losująca. Zwolnienie blokady. Także wszystko wypadło, zrobimy. Jeśli nie zapomnijcie, zostanie łapki z dzwoneczkiem. Czemu tak nagle, nagła zmiana ten, z nastroju i ogólnie odcinków, bo ten kto widzi, no to zauważył, że tyle odcinków wpłynęło. Dzisiaj dokładnie chyba trzy wbiły. No zobaczę. To mi się nie chce troszeczkę tego segregować. Bo jest tego mega długo. I zrobimy podliczenie oficjalne, ile mam pieniędzy, takich bardziej skarbonkowych. Bo pamiętajcie, nigdy nie mówcie nikomu, kolegom, koleżankom, dziewczynie, chłopakowi, bo nie wiadomo kim jesteście. No to nigdy, przenigdy nie mówcie, ile macie pieniędzy, bo to jest bardzo zła rzecz, bo potem ta osoba może rozpowiedzieć to i wtedy osoby będą od ciebie na przykład na polu chciały: kup mi coś, ej, Teibix, weź mi coś kup. Dobra, w każdym razie to tak, robimy tak, podliczamy sobie pieniądze najłatwiejszym sposobem, jaki może być, czyli po prostu po złotówce zbieramy kubki po dychu. Więc tak, pierwsza kubka no będzie najłatwiej, bo tutaj dużo dość takich dużych jest. Dycha, mamy pyk, pięknie. Ja sobie w ogóle to tak bardziej troszeczkę o dycham, dobra, tu pięć, dziesięć, już dwadzieścia złotych. To zaraz będzie wolniej.
Nie, już nie dalej jest i tak szybko. dziesięć. Czyli już jest yy, ten. Yy, czekajcie. Dajcie mi też czas podliczyć. cztery, dycha, dycha. Jest trzydzieści złotych. To ja też mam nie monety z Polski, ich nie będę liczył, bo to jest bez sensu. Znowu mi ktoś pisze na Messengerze. osiem. W poprzednim odcinku tak samo mi pisali na Messengerze cały czas, jak nagrywałem. dziesięć. czterdzieści złotych takimi samymi pieniądzami. No to zaraz zaczną się już pięćdziesiąt groszówki. Tak, to tak. Dwa. Trzy. Cztery. Pamiętajcie, to są tylko oszczędności bardziej YouTube'owe. Pięć. Sześć. Ojejku. Siedem. Osiem. Dziewięć. I dziesięć. I tu już mamy pięćdziesiąt złotych. I tu będzie jeszcze zdycha na pewno. To dajcie mi tak na szybkiego, ja wam będę po prostu stopował nagranie, bo to tak szczerze nie, nie wiem, czy ktoś będzie to oglądał całe. Dobra, no to ten, yy, to ja wam stopuję nagranie. No i po prostu widzimy się, jak będzie kolejna dycha i tak co dychę. Dobrze, więc tutaj już jest sześćdziesiąt złotych. Jest nawet dobrze. Zobaczymy, czy z tego jeszcze wyjdzie. Z tego wyjdzie około pięć złotych, trzy, cztery złote. Tak na oko. Dobrze, widzowie, wyszło nam. Uwaga, ile? sześćdziesiąt sześć piętnaście groszy. Tyle nam wyszło. sześćdziesiąt sześć złotych i piętnaście groszy. To jest maj. A piętnastego czerwca podliczamy sobie takie ogólne. Podejrzewam, że stuwa będzie. I to na pewno. Jakbyście mieli ocenić, ile tu jest, nie powiedzielibyście na pewno, że tyle tu jest. To zostawcie suba w górę, e, boże, suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę. No i nara!